Witajcie na kanale Alegria. Ja nazywam się Lilla Semmler i dzisiaj chciałam zaprosić Państwa do oglądania wraz ze mną mieszkania znajdującego się tutaj w tym budynku. Budynek jest zbudowany w 2015 roku, a my znajdujemy się w Torrevieja, w nowym Torrevieja. I teraz zapraszam Was do oglądania. Idziemy. Tak, teraz wróciliśmy z solarium i zapraszam Państwa tutaj do naszego mieszkania. Prosimy. Wchodząc mamy drzwi antywłamaniowe, wieszak, domofon. Tutaj jest salon, strefa jadalna, wypoczynkowa, a tutaj mamy taras. Tutaj mamy otwartą część kuchenną. W tej kuchni znajduje się wszystko, co jest potrzebne i również pralka. Mamy lodówkę, mamy płytę, oczywiście zlew. Jest dosyć duża część szafek, także wszystko, co potrzeba. W mieszkaniu mamy centralną klimatyzację, a teraz zapraszam Was do sypialni. Teraz znajdujemy się w sypialni. Tutaj jest duże przestronne łóżko, dwie szafki nocne i wbudowana szafa. A tutaj mamy prywatną łazienkę z prysznicem, sedesem i umywalką. Mieszkanie, które oglądaliśmy, ma 48 m2 i cenę 105 tysięcy euro. Jeżeli macie Państwo pytania, zapraszam, dzwońcie, piszcie, ja odpowiem. A na dzisiaj chciałabym już się z Wami pożegnać. Ja nazywam się Lilla Semmler i do zobaczenia w Hiszpanii. Do widzenia.